Chcę Państwu powiedzieć, że mamy rok szkolny, który jest rzeczywiście wyjątkowy także dla szkół katolickich. Od tego chcę zacząć. To wszystko, o czym była tu już mowa, sposób kształcenia uczniów w szkołach katolickich, takich jak ta, ale przede wszystkim wychowania uczniów w duchu wartości chrześcijańskich. Niełatwy sposób, bo przecież dzisiaj media rozmaite, nie będziemy ich nazywać po nazwisku, są również tu na sali, specjalizują się bardziej w ozohydzaniu wartości chrześcijańskich i Kościoła katolickiego, aniżeli we wspomaganiu choćby szkół katolickich w takim procesie wychowawczym. Tym trudniejsza jest wasza rola, tym trudniejsze jest wasze zadanie, tym większa jest również zasługa rodziców tych wszystkich uczniów, którzy uczęszczają do szkoły katolickiej i się do tego przyznają. Nie jest łatwo dzisiaj młodemu człowiekowi przyznać się do tego, że jest katolikiem, kiedy każdego dnia słyszy wyłącznie atak na wszystko, co chrześcijańskie. Każdego dnia widzi, że w Europie Zachodniej i niestety również w Polsce za pośrednictwem niektórych mediów nie tylko odrzucamy wartości chrześcijańskie, ale walczy się z tymi wartościami to takimi metodami najbardziej brutalnymi. Dlatego gratuluję wam, że tu jesteście, że uczęszczacie do tej szkoły. Takich uczniów jak wy, którzy wybrali właśnie taki profil szkoły, jest w Polsce około 80 tysięcy. To jest bardzo duża społeczność. Uczniów w szkołach niesamorządowych w ogóle, to znaczy nieprowadzonych przez jednostki samorządu terytorialnego, jest grubo ponad 100 tysięcy w Polsce. I to są polskie dzieci, które chodzą do szkół, które też wymagają inwestycji. Z myślą o tym stworzyliśmy dwa programy. Program inwestycji w szkołach niesamorządowych. Nigdy do tej pory w Ministerstwie Edukacji i Nauki nie było środków finansowych na inwestycje w infrastrukturę edukacyjną w szkołach niesamorządowych. 100 milionów złotych w tym roku. Czekamy na wnioski od wszystkich szkół niesamorządowych, nie tylko katolickich, ale wśród nich są też szkoły katolickie, bo potrzeby inwestycyjne są ogromne. O ile szkoły samorządowe mogą czerpać, i to wielkimi rzeczywiście garściami, z Polskiego Ładu, tylko w ostatnich miesiącach jednostki samorządu terytorialnego pozyskały na rozwój infrastruktury edukacyjnej z pieniędzy rządowych 5 miliardów 200 milionów złotych, o tyle szkoły niesamorządowe prowadzone przez rozmaite fundacje, stowarzyszenia, szkoły katolickie takiego źródła finansowania nie miały. To jest pierwszy tego rodzaju program, 100 milionów złotych. I chcę Państwu również powiedzieć, a za pośrednictwem mediów wszystkim szkołom i organom prowadzącym szkoły niesamorządowe, że ten program będzie kontynuowany w przyszłym roku, bo decyzją pana premiera w budżecie na przyszły rok będą zapisane również środki na inwestycje w tych szkołach, bo potrzebujecie doinwestowania.
Mamy również drugi program wsparcia organizacji pozarządowych, które specjalizują się w działalności edukacyjnej, mają w swoich statutowych zadaniach działalność edukacyjną. Tu też polecam uwadze ten program. Tam jest 40 milionów złotych na inwestycje, 20 milionów złotych na działalność i to są wszystkie fundacje i stowarzyszenia, które również prowadzą te szkoły niesamorządowe, również szkoły katolickie. Zachęcam do składania wniosków. Te środki są wam wszystkim bardzo potrzebne na dobre kształcenie w dobrych warunkach dzieci i młodzieży. Jednocześnie chcę przypomnieć i cieszę się, że również ta szkoła pewnie aplikuje, że program Laboratoriów Przyszłości, które powstały we wszystkich szkołach podstawowych samorządowych w całej Polsce za 1 miliard złotych, został skierowany również do szkół niesamorządowych, w tym do szkół katolickich. Cieszę się, że ta szkoła też bierze udział w tym programie. Chcę również podkreślić, że wszystkie inne programy, jak choćby Poznaj Polskę, są też kierowane do szkół niesamorządowych. To są warunki do tego, żeby takie szkoły się rozwijały, bo w tych szkołach stawia się nie tylko na porządną edukację, ale stawia się też na wychowanie na fundamencie, na którym wzrastał nasz naród od 1050 ponad lat. Na fundamencie, który próbuje się gdzieś zburzyć, ale który zburzony nie będzie. Kiedy słyszę, pozwólcie na jeszcze dwie refleksje. Kiedy słyszę, że młodzież w Polsce odchodzi od Kościoła, to daję przykład Garbowa w województwie lubelskim koło Lublina. W poprzednią niedzielę zakończyło się spotkanie młodych archidiecezji lubelskiej. 860 osób, 4 dni pod namiotami na wsi podlubelskiej, które się spotykało, bawiło, rozmawiało na tematy fundamentalne. Tu jest przyszłość. To nie jest tak, że tylko do wartości lewicowych, które w zasadzie są pseudowartościami, bo wartość to dobro. Żadnego dobra w wolności bez odpowiedzialności nie ma. Tak jak nie ma żadnego dobra w prawie bez obowiązku. I druga refleksja a propos wolności, odpowiedzialności, prawa i obowiązku. No 1 września to nie jest najprzyjemniejszy dzień w życiu młodych ludzi. Ja pamiętam 1 września z czasów mojej szkoły podstawowej i liceów. Nie będziemy się tutaj oszukiwać, że jednak święto to jest w czerwcu, nie? A 1 września to jest po prostu powrót do obowiązków. No bo tak to po prostu jest. Przed tym spotkaniem tutaj na sali rozmawialiśmy o takim wybitnym kapłanie diecezji pelplińskiej, księdzu profesorze Franciszku Drączkowskim, który 2 lata temu zmarł, jest pochowany w Bydgoszczy, w Fordonie. Stamtąd pochodził. Kiedyś to była też diecezja pelplińska.
I kiedy miałem przyjemność z nim podróżować, wiele rzeczy takich właśnie filozoficznych mi wyjaśniał. I jedna z nich jest bardzo prosta. W polskim języku na określenie czas mamy tylko jedno słowo, ale na przykład w greckim to już są dwa słowa, które pokazują różnicę. Kairos i chronos. Chronos to jest czas, który biegnie. On biegnie tak czy inaczej bez względu na wszystko. A kairos to jest czas właściwy na. Był czas na odpoczynek, niestety przyszedł czas na obowiązek. Życzę wam, żebyście szybko w ten obowiązek weszli, żebyście mieli jak najlepsze wyniki w wykonywaniu tych obowiązków. Życzę tego i uczniom, i nauczycielom, i żebyście znowu w tym kairosie doszli do tego, co piękne, czyli wakacje przyszłoroczne po znakomitych wynikach, które będą na świadectwach tegorocznych. Wszystkiego najlepszego. Szczęść Boże.